Cześć, tu Lidka z Pieprzyć z Fantazją. Przygotuj dzisiaj ze mną schabowego, ale z bakłażana. Koniecznie podaj bakłażana w towarzystwie smażonych warzyw. Na początku pokrój bakłażana w plastry o grubości około 1 cm. Ja pokroiłam go w poprzek. Następnie z każdej strony opróż solą i odstaw na około 15-20 minut, czyli na czas przygotowania warzyw. Miałam paprykę, czerwoną cebulę, kilka pieczarek i pomidora. Wszystkie warzywa pokroiłam w grubą kostkę, łącznie z cebulą. Obiad przygotowany z samych warzyw może okazać się smaczny, sycący i dość lekki, mimo smażenia. Do przyprawienia całego obiadu użyłam minimalnej ilości przypraw. Gdy warzywa już pokroisz, na patelni rozgrzej masło. Dodaj cebulę, paprykę, pieczarki i pomidory. Smaż je na dość mocnym ogniu. Finalnie, po usmażeniu warzywa będą otulone pysznym, pomidorowym, delikatnym sosem. Smacznie będzie, gdy pieczarki troszeczkę nawet przypalą się. Przypraw solą dopiero na samym końcu, a najlepiej przed podaniem. Warzywa są gotowe, wracamy do bakłażana. Bakłażana dość grubo opróż ziołami prowansalskimi. Opróż z każdej strony. Rozkłuć jajko, przygotuj bułkę tartą i zacznij panierować bakłażana. Wszystko przebiega podobnie jak z kotletem schabowym. Tak przygotowany bakłażan smakiem, konsystencją praktycznie niewiele różni się od kotleta. Na patelni rozgrzej olej i smaż z dwóch stron bakłażana na kolor złoto-brązowy. Podaj z pozostałymi warzywami, będzie pysznie. Życzę Ci smacznego i zapraszam serdecznie do obserwowania.